Jest duża ryba. Jest duży pstrąg. No, fajna ryba będzie. Ale odjeżdża. Oj, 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 ale pruje. Nieźle, nieźle. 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 Ale jedzie. Ale jedzie. Trawa się powiesiła. Nie jest to dobre. Kurde, puścił. No ale puścił. Przez tą trawę. Chociaż nie, jest dalej. Jest dalej, tylko tej trawy jest od groma. Jest dalej ta ryba. Ale to trawsko normalnie daje. Nieźle. Żyłkę mam grubą, także tu się chyba nie obawiam o, o żyłkę. Ale ta trawa może tą rybę ściągnąć z haczyka. Waży to dosyć sporo. No jest już niedaleko, ale proszę, proszę. Jak odjeżdża. Jeszcze. No nieźle, nieźle. Przygody dobre. Tylko że ta trawa jest niepotrzebna. Niezła ryba. Już myślałem, że jej tam nie ma. Przez tą trawę. Ale jeszcze jej nie widziałem, powiem wam. O, jest spory. Jest spora ryba. Jest spora ryba. Ale ta trawa jest niezła. Może by się wycofał do brzegu trochę. Może by się to udało jakoś wyholować.
Niezła ryba jest, niezła. Tylko boję się o tą trawę. Kurde, ta trawa waży sporo. Nie ma tego jak holować. Chyba muszę faktycznie iść do brzegu z tą rybą, bo inaczej się nie da. No inaczej się tutaj chyba to nie uda. Całkiem dobra ryba, tylko też i całkiem dobra trawa jest. Nie ma jak jej podnieść nawet, bo ta trawa waży niesamowite ilości, kilogramy. Ale odjechał niesamowicie. No, chodź kolego, już nie odjeżdżaj, chodź. Całkiem dobrze. Cały czas tam jeszcze jest, więc jest nadzieja, że się wyholuje. Tylko co to jest za ryba? Potokowiec, ale spory. Spory potokowiec. Chodź, już nie odjeżdżaj tam, nie tam. Po co tam jedziesz? O ludzie. A może to jest główka mała. Ale nie wydaje mi się. I jest ta ryba jeszcze, czy jest trawa już tylko? Jest ryba, jeszcze jest. Potok, ale fantastyczny. Jest. O! Patrzcie, jaka ryba. Niesamowita. Huch. O, ja cię. Uff. Ale nieźle ta trawa mi dała w kość.
Patrzcie, taka ryba, niesamowity kolos. Fantastyczna ryba. Coś pięknego. Wypuszczamy rybę, żeby sobie żyła dalej. Ło! Niezła ryba, niesamowita. Jest bydle dobre. Poszedłem w dołek geodety z myślą, że będzie duża ryba, ale o takiej rybie to nie myślałem. Wypuszczamy rybę. Fajnie odpoczęła i może odpłynąć spokojnie. Dzisiaj jest chyba dzień konia. Powiem wam, nie wiem, czy mi się hol nagrał, ale rybę wam pokażę. Następny niesamowity okaz. Piękny pstrąg, proszę. Patrzcie, jaka ładna ryba. Fantastyczna. No taka pięćdziesiąt parę centymetrów. Ale piękna ryba. Super. Jestem już zadowolony niesamowicie. Dwie ryby takie duże jednego dnia. To jest niesamowita rzecz. Teraz Tomek ma rybę sporą. O, ładna, ładna ryba.
Potok. Potok.
Piękny potok.
Około siedemdziesiąt centymetrów chyba ma.
Jak się czujesz?
Jak spadł strasznie.
<laughs> Tak bywa. Tak bywa. <laughs> Co Tomaszku?
Piękny.
Trudno, nic się nie dzieje, łowimy dalej.
Piękny to. Piękny.
Tomek kolejną ryba ma. Zobaczymy, czy teraz się uda. Przedtem się nie udało, a teraz...
Może się uda.
No.
Większa przynęta, większy, większy hak.
Tak. Kaliber zmienił.
To nie wiadomo, czy oczek, czy dół.
No, ładna torpeda, ładna.
Je, teraz się udało. Teraz się udało. Ładna ryba. Super ryba.
Drugi pod powrotem.
Super. No i mamy kolejną jakąś kosmiczną rybę. Zaraz zobaczymy. No dobra ryba, dobra. No mam ją już pod nogami. Podbieraka nie mam. No tak. Tak jest najlepiej. Ryba wielka, podbierak mały, został w aucie. Dobry smok, dobry. Może by to jakoś poszedł do brzegu. Tylko jak? Którędy? Gdzie ja tutaj wychodziłem na tą skałę? O, chyba znalazłem grunt. To dobrze. Dobra ryba. Ładna. Ale zaczepiona pewnie. Piękny pstrąg. Piękna ryba. Kolejny piękny, fantastyczny pstrąg. Duży, żółty, czerwone kropy. Piękna ryba. Super.
Gratulacje dla łowcy.